Witam. No jak tu widzimy, mamy przekładnię Schumachera rozebraną. Dostałem nowe elementy, które znalazłem na internecie. Tu ten wąs nafrezowy i wałek od przekładni, widelec, tak, widełki tak zwane. To jest wszystko w oryginale. Udało się to w poszukiwaniach przez, no można powiedzieć, że rok czasu, to do zeszłego roku szukałem. To dostałem po żniwach w tamtym roku, tu niedaleko mnie. To teraz niedawno przysłali mi. Znalazłem na stronach. Tam około, mam powiem, że dobra cena, bo netto wyszło gdzieś około 1700 zł w granicach. I będzie montować to. Zmontuję, bo to jest przekładnia od headeru, a od trzepaku jest zmontowana. Tu nowe o-ringi, uszczelniacze założę i będzie śmigała. Ten wąs jest też dostępny w tej chwili na stronie sprzedajemy czy jakoś tak, ale cena jest zabójcza moim zdaniem, dużo, dużo droższy niż ja kupiłem. No i ten widelec jest już niedostępny, był ostatni prawdopodobnie, nie wiem jak tam jest. Może w przyszłym roku, nie obiecuję, znajomy ślusarz i drugi gościu, który tam z nim współpracuje, będzie dostępny ten widelec i ta część. Tak jak mówiłem, że jest koło dostępny. I tu mamy silnik od skrzyni biegów. Mamy nową tulej na nowych frezach. Była skrócona. Jak tu widać, teraz nie ma luzu. Ta oryginał jest grubsza i troszkę się wybiła. Było rozebrane, była możliwość do dostania takiej tulei. To jest ciut mniejsza, jest skuta. Twardość jest taka sama, sprawdzałem. Tu mamy uderzone jedną siłą, bezwładnym młotkiem. To jest końcówka wtryskiwacza, iglica.
Tutaj tak samo. To jest to samo twarde. Także będziemy to montować. Pompa była, silnik, znaczy proszę nie pompa, tylko silnik miał uszczelniać w środku, uszkodzony troszkę. Jest nowy teraz. I będę zakładał dzisiaj to i może wyjedziemy. Może jutro nie, bo muszę jeszcze klimatyzację nabić, bo na uszkodzony zawór. Także trochę części mamy. Kombajn jest w miarę naszykowany. Mam nadzieję, że dobrze. Zobaczymy, co dalej będzie z tego. Ile będziemy nim dalej jeszcze kosić, czy zastanawiać się nad szukaniem czegoś innego. No niby części są, no ciężko dostępne są. Po jakimś czasie, tylko ten Schumacher, gdyby nie miał Schumachera przy przystawce, to by był wtedy problem. No ale się wychadzał, że jest tam był dobry. No i mam zamontowane to. I on części zmontuję i będziemy mieli drugą przekładnię ok, z widełką do kosy. Ja mam tamtą jeszcze inaczej, nowszy typ jeszcze jest. Tu jest rozwiercony i na tulejkach jest to włożone, stalowych. To było przy tym, przy headerze to od przystawce do rzepaku, a przy headerze jak tutaj było. Także będzie chodzić. Dzisiaj jest 33 stopnie w cieniu. Pozdrawiam.